Usiądźcie wygodnie na swoich miejscach. Idziemy w nasze rozważanie o Matce Bożej Królowej Polski. Będziemy je jeszcze kontynuowali w czasie wieczernika. Korzystamy z orędzi różnych, teraz z orędzi na, moi drodzy, orędzi na wykrot. Jest tam orędzie troska matki jako Matki Królowej. Wczoraj zacząłem to rozważanie i skończyłem. Polska odeszła. Panowie, idziecie po składce, bo jest taki skład, że zapomnicie. A do dziś mi nie przynosicie kasy, jak zapominacie, więc ja muszę być bardzo niegrzeczny i to jest niesmaczne, żebym ja mówił o składce, kapujecie. Zaczynam kazanie, grzejecie, bo macie krótką pamięć. Państwo wybaczą, ale można zapomnieć i dać kasę. A jak się zapomina i jest czas składki, z domu się nie idzie, no więc gospodarz ma prawo się, pani Józiu, zirytować i ryknąć. Składka, idziemy, nie? Polska, mówi Matka Boża, odeszła od Boga nie tylko w swoich miastach, które zawsze cechowała mniejsza pobożność, ale również wasze wsie oddaliły się od Boga. Polska wieś była zawsze ostoją pobożności. Teraz i ona również uległa zgubnemu wpływowi telewizji, konsumpcji, materializmowi i modernizmowi. Wieś niczym nie różni się od miasta, a nienawiść i zawiść w pielęgnowaniu sporów dodatkowo obciąża jej mieszkańców. To są ogromne dzieci. Choroby wsi, nienawiść i zawziętość w pielęgnowaniu sporów. Na polskiej wsi spełnia się porzekadło: chłop żywemu nie przepuści. Trzeba ze wsi pochodzić, żeby rozumieć, co na wsi jest. To, o czym Matka Boża mówi. Nienawiść i zawziętość w pielęgnowaniu sporów. W moim przesłaniu zwróciłam się do polskiej wsi, aby ją wywyższyć i prosić o ofiary.
Złamanie cywilizacyjne w Europie nastąpiło w roku 1960. Bo to tak powoli historia zaczyna to nazywać pewne wydarzenia. Przyjmuje się, że kiedy we Włoszech liczba mieszkańców przewyższyła liczbę mieszkańców wsi i ponad 50% ludności zaczęło we Włoszech mieszkać, moi drodzy, w mieście, nastąpiło przełamanie cywilizacyjne. Więc Matka Boża mówi o tym, o tej niebezpiecznej chorobie wsi. Nie podano nigdy, oficjalnie słyszałem, kiedy nastąpiło to przełamanie na ziemi polskiej, bo dzisiaj zdecydowanie więcej ludzi mieszka w miastach niż na wsi. W moim przesłaniu Matka Boża mówi, zwróciłam się do polskiej wsi. To jest 40 lat temu, zaczęła Matka Boża wołać. Aby ją wywyższyć i prosić o ofiarę. Dzieci, cieszę się, że pochodzę ze wsi, że jestem mieszkańcem wsi. Kiedy jeszcze sobie uświadomię słowa Leoni nastał, że to z polskiej wsi przyjdzie dziecko, które się będzie biło o Kościół i o Polskę. Więc Matka Boża na wykrocie przyszła do wsi, do wioski polskiej, prosząc o ofiary, o modlitwę, zaraz to wymieni. Wybrała prostego rolnika, mówiła jego mową, bardzo prostą. Wielu było oburzonych, czemu Matka Boża używa takiego słownictwa. Obdarzyła Stefana Gwiazdę stygmatami. Zostawiła ślad, to jeszcze na własne oczy widziałem, moi drodzy, ślad stóp Matki Bożej w ogródku przed jego domem. Widziałem jeszcze fragment krzyża w tej kapliczce objawień, wypalony na ziemi. To wieś była mi zawsze najwierniejsza. Tam znajdowałam pokorę. Tak bardzo żal mi polskiej wsi. Dlatego Matka Boża mówi, upominam się o nią. To było 40 lat temu. Dziś bogactwo Materializm, konsumpcja ogarnęła wieś nieprawdopodobnie. Dodatkowo napływ niemożebnej masy ludzi z miast na wieś. A ta masa, Matka Boża mówi, jest zawsze mniej pobożna, więc ta polska wieś jest dzisiaj dewastowana w całym wymiarze. Padło rolnictwo, wygnano synów rolników na zachód do pracy. Prawobrzeżna Wisła gdzieś do Tarnowa, pod Krosno, dzieci to już jest tundra, tajga, wszystko to zarasta. Cokolwiek się jeszcze wydarzy, w typie jakichś chorób zaraz, zmienia z kilku po wsiach, to te wsie będą wszystkie zarośnięte drzewostanem. Do pokonania mojej ojcowizny przyroda potrzebowała 20 lat. Las, tornie, nie przejdziesz. 20 lat, żeby znikła praca 4 wieków ludzi. Pół pokolenia wystarczyło, że zostało przemienione i padła wieś. Całe pokolenie wystarczy, jak się go przemieni pobożnościowo, religijnie, kulturowo. Zapomni, że jest Polakiem i zapomni, że jest katolikiem i wiary nie będzie. W innym orędziu Matka Boża powie, że Polsce grozi zanik maryjności, katolicyzmu i polskości. Jesteśmy na takim etapie w tej chwili chowania, moi drodzy, nowego pokolenia. W moich orędziach zwróciłam się do najbiedniejszych, którzy mogą mnie zrozumieć. Sami będąc w potrzebie. Wtedy jeszcze były kartki na jedzenie. Pragnęliśmy jedzenia, była nieprawdopodobna bieda na wsi dzieci. Moją mowę skierowałem do tych, którzy zachowali pokorę. Ci biedni, pokorni mieszkańcy uderzyli na wykrot, przybyli. Objawienia kapłani wyrżnęli. Nam teraz przychodzi mówić o Matce Bożej Królowej Polski na wykrocie i przypominać jej prośby. Tłukli naszą pielgrzymkę 6 lat. 6 lat pismami biskupa kurii łomżyńskiej bez miłosierdzia. To kiedyś ktoś wyda dzieci, to będzie coś nieprawdopodobnego. To jest szatanizm w formie liturgiczno-katolickiej. Bo tytuł tej książce damy szatanizm liturgiczno-katolicki na ziemi polskiej na początku XXI wieku.
Pragnęłam zamieszkać tutaj i zgromadzić was wokół mnie. Chcę zwrócić wasze oczy na to, co dla mnie jest najcenniejsze, a dla ludzi XXI wieku, Matka Boża mówi, wydaje się odpychające. I Matka Boża wymienia te najcenniejsze wartości polskiej wsi. Prostota. 2. Tradycja. 3. Pielęgnowanie wartości rodzinnych. 4. Skromność. 5. Ubóstwo. Wieś była zawsze bogata. Biedna, przepraszam. Dziś stała się szlachecka, bogata. Ci dziadowie jakby powstali, to by nie poznali naszych domów, naszych obejść i by nie mogli pojąć, że o tą miedzę, co się sądzili tyle lat, że nikt nawet nie wie, gdzie granica i działki biegnie. Chyba że kupujesz, to wtedy 15 metrów w lewo czy w prawo, nie gra roli. Bo dziadek to ciął, czyli krot, dziadek to robił, dziadek to robił, dziadek to robił. Nie był w lesie 40 lat, a mówi, że wszystko pamięta. Matka Boża mówi i szósta prośba, ubóstwo, poświęcenie w prostym. I siódma cecha polskiej wsi, pobożne życie. Nie pragnę wyszukanych form oddawania mi czci, ani wyszukanych słów w zwracaniu się do mnie. Bóg nie pragnie niczego nadzwyczajnego. Nie pragnie, żeby liturgia była na stadionie, by na motorach wjeżdżali, by przylatywały samoloty, by kapłan na spadochronie skakał na ołtarz, rozumiecie? Lub zaczynał mszę świętą siedząc na ołtarzu, bo to wszystko nadzwyczajne, rozumiecie? Że szatańskie, ale to jest nadzwyczajne. Tych form nadzwyczajnych mamy niemożebną ilość. Małe dziecko ma 6 latek i daje mu czytać Pismo Święte. Dzieci, jest to chore, jest to nawalone. Bo dziecko komunijne musi, jak to czyta, jak on ledwo, że go widać pod ziemi, sepleni. Widzicie, są pewne wydarzenia, które muszą mieć charakter. Panowie lektorzy, jak dzisiejsza liturgia, to ja to mówię taniec na dworze magnackim. Widzi tak pięknie. Ci, co pragnęli mieć wolną wolę, wylatują, teraz już nie mam żadnych, jak mają swój plan, rozumiecie? Wylatują na bok, obrażają się, nic się ci nie dzieje. Bo pójdzie czterech, którzy nigdy się nie chcą dostosować do systemu. A ci, co zostaną, dzisiaj dzieci to tańczyły. Pokłony. Mówię, Boże, ja jestem na balu liturgicznym.
To jest tak piękne, tak dostojne. Więc pamiętajcie, Bóg nie pragnie nic dostojnego, nadzwyczajnego. Tylko człowiek stwarza rzeczywistość, w której utrudnia się kontakt z Bogiem. Zapraszają kogoś do kościoła, więc 5 minut Pan Bóg mówi o osiągnięciach osoby. Ostatnio na Śląsku była wieczysta adoracja, sympozjum, no i dzieci na książce tytułowej ustawili monstrancję. No ładnie. No ale obok kilka głów księży, którzy byli prelegentami koło monstrancji. No ja zadaję pytanie, który jest Bogiem? Ilu tam w końcu było tych? Kogo oni adorują? Jak dajesz okładkę z monstrancją, to jakim pakiem wali swój czerep? Że ustawiony głębiej. Ja wam to przyniosę, dziś wam pokażę, żeby wiedzieć, żebyście mieli otwarte oczy, co oni wyrabiają. Bo on ma na imię rzęsa lub noga i jego się daje cyk przed Panem, żeby on widniał. Wobec mnie jesteście wszyscy dziećmi. Mówi Matka Boża, pragnę szczerej, spontanicznej modlitwy, której nauczyli mnie wasi dziadkowie. Którzy nauczyli was wasi dziadkowie. Widzicie, jakie to było proste. Jaka modlitwa mojej mamy była prosta. Jaka piękna. Dzieci, jaka szczera. Niczym nic nie wyszukane. To mnie przekonało, jestem wierzącym kapłanem. Jak pytacie o główne seminarium mojego życia, to mama. Pobożna mama i pobożna wieś moja osiedla, w których dzieci żyłem. Tam wszyscy żyli Bogiem. Jedna rodzina była skiełbaszona, czasami z Bogiem. Tam próbowali chodzić. Świętej pamięci Czesiu raz poszedł do kościoła. Pytamy się go, Czesiu, a skarpetki to gdzie? Ubrał buty bez skarpetek i poszedł. Dzieci, ile to było prostoty, ile pobożności. Jak dziecko obliczałem, to ja z mojego domu słyszałem majówkę od 5 kaplic. Kapujecie? Figurek. Ludzie. Było mówione, Kudziówka śpiewa, Macakówka śpiewa, Głowicówka śpiewa, po kolei Bałosówka, gdzie to było wszystko. Nawet Malikówka, która była kilometr od nas, było słychać, śpiewają. A dziś spróbuj zaśpiewać. Dzwonią na policję.
Chyba że robią imprezę rodzinną i rżną ile daje decybeli sprzęt, to wtedy jest zgodnie z prawem. Ale ty spróbuj zaśpiewać dzisiaj pieśń religijną. Pragnę najprostszych słów, mówi Matka Boża, którymi rozmawiacie między sobą. Pragnę uczynków miłosierdzia, jakich sami pragnęlibyście doświadczać. Proszę o rzeczy łatwe. I oto Matka Boża wymienia swój kanon żądań wobec Polski. Dzieci, myśmy to wszystko przerobili z Panem Bogiem. Poszanowanie przykazań Bożych. Modlitwę. Nawet Bóg Ojciec nam kazał wydać w 2015 roku, popatrzę, 17, modlitewnik na czas ostateczny. Wszystkie nasze modlitewniki pobłogosławił. Ducha Świętego, Maryjny, koniecznik, niezbędnik. Czyli prosi na drugim miejscu Matka Boża Polskę o modlitwę. Na czwartym miejscu prosi o post. Na trzecim miejscu prosi o post. Na czwartym o udział w sakramentach Kościoła. Dzieci moje, wy to wszystko wykonywujecie. Jesteście gorliwi w skali galaktycznej. Wy to wszystko Matce Bożej przynosicie. Dlatego tak wielu z was na wykrot jeździ, by pokutować za Polskę, modlić się o szczęśliwe lata dla ojczyzny. Do tych wszystkich czterech punktów Matka Boża mówi, zaprasza was mój Syn. Wszystkie wyszukane formy pobożności nie służą Bogu, ale człowiekowi. Zapamiętaj to sobie. Wszystkie wyszukane formy pobożności nie służą Bogu, ale człowiekowi. Ja nie potrzebuję nic szczególnego i nie proszę o nic nowego. Synodalność da nam kolejną ofiarę liturgiczną. Wszystko pozmieniają i zlikwidują ofiarę mszy świętej. Przeciwnie, zwracam wasze oczy na polską wieś i ją daję wam za przykład. Tę wieś, która zachowała pokorę i tradycję przodków.
Tradycja przodków, pielgrzymki, jeździcie. Zaczynacie coraz bardziej kochać stroje nasze, narodowe, regionalne, ludowe, historyczne. Zaczyna to wszystko nabierać dzieci kształtu. Bóg nas wszystkich bardzo uczy pokory w tym wszystkim. Spójrzcie na siebie moimi oczyma, oczyma matki. Matka Boża mówi, nie widzę waszych pieniędzy, nie widzę waszych domów, nie widzę waszych strojów, wiedzy i zdolności rozwijanych na wyższych uczelniach. Widzę wasze serca, biedne i opuszczone, i nic mi ich nie przesłania. Dla mnie wszystko to, czym otoczyliście się w życiu, ma tylko tyle wartość, o ile służy Bogu. Amen.